Dobra, jesteśmy już po przerwie i dobra, tu się robi powoli zaraz dzień. Jak widzicie, mówię wam, że będzie niedługo dzień. O kurde. Tam już widać, że szkielet ma łuk. Ale jeszcze tam wychodzić nie będziemy. Trochę mam cykora. Więc może sobie pokopiemy trochę. Dobry pomysł, pokopiemy. Już się robi powoli jasno. Po prostu ja sobie odpaliłem coś na 10 minut, na przykład pomontowałem przez 10 minut. Tamten film poprzedni. Teraz robię nowy film. I dobra, tutaj sobie zbieramy na razie nasz bruk. Będzie on nam dosyć potrzebny do różnych rzeczy. O. Szkielet się pali. Będziemy mieć kość. Tylko że w tej wersji jeszcze nie było tego. Nie było psów. Nie było wilków. No nie, jakiś szkielet gdzieś w pobliżu. Dobra. Muszę coś zjeść. Dobra. Mam lagi, ale dobra. No. Szkielecie, gdziekolwiek jesteś, bój się mnie. Nie! Dobra, zabiłem, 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 zabiłem. Udało mi się zabić creepera. Zabiłem creeperka. No łatwo. I mam siarkę mam. Pyk, pyk, ojej, pyk. Krówko, krówko, papa. Bye, bye, krówko. Czekajcie. A, okej. Chciałem coś sprawdzić. O, dobra. Bye, bye, krówki, bye, bye, krówki, okej. Musimy się przenieść w jakieś nowe miejsce. Bo ja chcę iść do miejsca, gdzie będę mieć miejsce z równinami. Tam sobie powyrównuję dalej teren i zabiorę się do budowy mojego własnego domu. Chociaż nie wiem, czy zrobić to tak, że wybuduję po prostu w skale i przerobię to na jakiś fajny projekt, na jakiś fajny domek, czy zrobić tak po prostu, że zrobię tradycyjny domek. Dobra, nie widać, ja na razie tutaj nie widzę za bardzo jakichś tutaj rzeczy, miejsc takich jakby bardziej, jakby to powiedzieć, dobra, mam takie lagi, że to jest po prostu jakieś totalne Cierwo. Po prostu ja nie mogę. Cierwo tutaj. Okej. Pyk. Chodź, Creeper! Creeper! Umierasz! W tym momencie. Nakazuję ci! No nie, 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 nie. Ojeju, ojeju. Creeper. No to teraz nie mogłem być aż taki ten. Dobra. Tak, tutaj zamieszkamy. Gdzieś tutaj. O, na plaży gdzieś może. Albo dobra, poszukajmy jeszcze dalej miejsca. Ale wiecie, co musimy zrobić? A w sumie niepotrzebne nam to. Wiecie, co musimy zrobić? Zjeść. Bo jak nie zjemy, to będziemy mieć problemy. Nawet się zrymowało. Jak nie zjemy, to będziemy mieć problemy. Otóż to. Dlatego właśnie idziemy sobie. Tutaj akurat było testowanie biomów w Minecrafcie. Jak widzicie, tu jest ten. To jest na przykład taka ciemniejsza trawka. Ale ogólnie ta trawka w Alfie mi się mega podoba. Nie wiem jak wam, ale dla mnie trawa w Alfie to jest coś po prostu pięknego. Tej Alfie 1.2.0, czy tam 1.2.2, 1.2.1, tam te alfy późniejsze. Bo wcześniejsza była zbyt seledynowa, taka zbyt jaskrawa i ogólnie. Dobra, tu mamy jakieś miejsce. Chociaż nadal to nie jest to, czego szukam. Nadal nie jest to to, czego szukam. Tam mogłoby być fajne miejsce. Albo tu. Albo tu. Dobre, ja tu się zatrzymuję. To miejsce jest dojewalone. Po prostu to miejsce jest przepiękne. No też zbliża się tu słońce do zmierzchu. Przedwczesnego. Chyba. Dobra. Chodź. Dobra, zabijam cię, krówko, bo wchodzisz mi w drogę. A Sigmom nie wolno wchodzić w drogę. Nie no, dobra, ja nie jestem Sigmą, jak co. Dobra, teraz czas tutaj zakryć wełną. I stworzymy drzwi. I ogólnie my na razie mamy tyle drewna, później sobie pójdziemy po drewno. Ale tu po prostu po prostu zmieniamy miejsce.
Okej. Dobra, niszczymy tutaj. Krowy, ciszej bądźcie! Nie drzyjcie się tak, krówki. Krówko, no proszę cię. Dobra, mam tutaj taki domek, niby. Na razie jest taki, ale potem zrobię sobie jakiś inny domek. Najlepiej to zrobię tutaj kilka kilofów. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo nie znajdę, nie sądzę, że znajdę żelazo. O to mi nie chodzi w tej serii, tylko żeby ładnie budować po prostu. Coś ładnego wybudować i coś stworzyć po prostu na tej starej wersji i przetrwać jak najwięcej dni. Bo o to chodzi w starych wersjach, żeby przetrwać jak najwięcej dni. Tak, oczywiście do tego służy kilof, oczywiście. Dobra, niszczymy, bo tak trzeba tutaj. Trzeba robić różne korytarze czy coś. Bo później może tu będzie jakieś miejsce do kopania. Prawdopodobnie będę chciał takie miejsce tutaj zrobić. Zamiast normalnej tej jaskini takiej mieszkalnej, będzie taka jaskinia do kopania. Będzie taka jaskinia do kopania, będę tutaj kopał. Ale na razie nie kopię w celach znalezienia jakiegoś żelaza, tylko w celach znalezienia takich surowców, które będą mi potrzebne do gry. Okej. Dobra, niszczę tutaj teraz dalej. Kolejne rzeczy. I dobra, mamy tutaj taki dużo bruku, ale według mnie jest jeszcze to za mało trochę. Muszę pozbierać to dużo więcej. Ja tak przynajmniej uważam. Dobra, tutaj mamy już... Noż nie no, Kcicliner, cicho bądź. Okej. Dobra, pyk, pyk. Tak, trzeba tutaj tak poniszczyć trochę tego tutaj. I teraz mamy tutaj taki korytarzyk. No ale to fajnie. Albo będę robić, albo jest jeszcze szansa, że zrobię tu może jakąś zbrojownię albo coś. Nie mam totalnie pojęcia, ale chcę...
Chociaż nie wiem. Tu na razie robię... Mam plan, żeby tutaj zrobić kopalnię, bo ten... Bo tutaj taka kopalnia by się przydała. Ojej. Dobra. Mamy tutaj nasz piękny oto miejsce po prostu do kopania, do robienia różnych jaskiń i ogólnie to pyk, pyk. Niszczymy, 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 kopiemy, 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 kopiemy. Dobra, przepraszam, ale myślałem, że tu lawa jest. Chciałem się troszeczkę skupić. Dobra, robimy takie coś, bo takie coś mi się bardzo podoba. I zrobimy to do tego. Do tego, do domku. Dobra. Do budowy domku będzie przydatne. Będzie po prostu dekorowało domek. Mamy też trochę kwiatków, tylko te, co były w tej wersji. Dopiero później kwiatki doszły w kolejnych tam wersjach. O, w pobliżu jest jaskinia. No. Dobra, jest muzyczka. Ja wyłączę muzyczkę tutaj, ponieważ nie chcę. O, o, robi się noc. Dobra. Tu mogą się pojawić niestety moby, ale to w sumie nawet dobrze. Tu zrobimy jakiegoś mob grindera może jednak. Dobra. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tym akcentem właśnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, ale oczywiście was do tego nie zmuszam. I widzimy się w następnym odcinku już wkrótce. Niebawem. Więc z wami był Reed. Trzymajcie się. Cześć!